Wydarzyło się to, czego wszyscy się obawiali już od chyba dobrych kilku tygodni, około godziny czwartej rano czasu polskiego rozpoczęła się rosyjska inwazja na, na Ukrainę. Ostrzały rakietowe pojawiły się, do, dotknęły tych, tej kluczowej infrastruktury, jeżeli chodzi o punkty dowodzenia, jeżeli chodzi o lotniska, a także o składy wojskowe. To, co pewnie teraz mogą Państwo zobaczyć na antenie, to są oczywiście obrazki, zdjęcia z, z Ukrainy, które obrazują to, co działo się tam nad ranem, to, co dzieje się na Ukrainie teraz. Jeżeli chodzi o to, jak wygląda obecnie sytuacja na Ukrainie, to chociażby od znajomych, osób, które pochodzą z Ukrainy, które mieszkają tutaj, ale mają chociażby rodzinę na Ukrainie, to z ich relacji wynika, że chociażby z Kijowa, z Charkowa masowo wyjeżdżają mieszkańcy Ukrainy. Tak naprawdę na razie nie wiadomo, czy kierują się bezpośrednio do Polski, czy na razie kierują się w te bardziej bezpieczne części Ukrainy, czyli mówimy tutaj chociażby o zachodzie Ukrainy, czy chociażby o Lwowie. Dostaliśmy także, udało nam się dotrzeć do, do informacji i do, do filmów obrazujących duże korki chociażby na wyjeździe z Charkowa na, na zachód Ukrainy. Oczywiście dlaczego my w ogóle tutaj w Krakowie dzisiaj o tym mówimy? Bo tak w przypadku innych wojen, które toczyły się w poprzednich latach, nigdy nie działo się to wszystko aż tak blisko nas i oczywiście nie jesteśmy tym regionem, który najbardziej jest narażony i do którego najbardziej Najwięcej uchodźców, potencjalnych uchodźców z Ukrainy może przyjechać, bo przecież mamy na granicy z Ukrainą województwa lubelskie czy województwa podkarpackie, ale Małopolska także na przyjęcie tych ewentualnych uchodźców także się przygotowuje.